Zadanie drugie. Ułamek dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy nad dwa pierwiastki kwadratowe z trzech minus trzy jest równy. Musimy przekształcić ten ułamek, usuwając niewymierność z jego mianownika. Czyli tutaj uzyskujemy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy nad dwa pierwiastki kwadratowe z trzech minus trzy i musimy cały ten ułamek przemnożyć przez dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy nad dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy. Czyli dokładnie tak samo jak w zadaniu drugim, mnożymy ten ułamek przez liczbę, która jest równa liczbie jeden. Przy czym, aby usunąć niewymierność z mianownika, to zwróć uwagę, że przemnażamy cały ułamek przez wartości takie, które są bardzo zbliżone do tego, co stoi w mianowniku, przy czym zmieniliśmy tutaj znak na przeciwny. I w rezultacie my uzyskujemy w liczniku uzyskanego ułamka dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy do potęgi drugiej, natomiast w mianowniku dwa pierwiastki kwadratowe z trzech minus trzy razy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech plus trzy. I teraz, jeżeli chcemy uprościć, a chcemy licznik, no to my tutaj musimy skorzystać tym razem nie z kwadratu różnicy, czyli tak jak zrobiliśmy to w przypadku zadania pierwszego, ale z kwadratu sumy. I wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy umieściłam już tutaj w tym miejscu i na jego podstawie wiemy, że licznik tego ułamka jest równy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej dodać dwa razy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech razy trzy, przedłużymy sobie kreskę ułamkową, dodać trzy do potęgi drugiej. Natomiast w mianowniku skorzystamy z różnicy kwadratów i tutaj mamy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej, odjąć trzy do potęgi drugiej, to się równa. No i tutaj zwróćmy uwagę na dwie rzeczy. W tym i w tym miejscu ja liczbę dwa pierwiastki kwadratowe z trzech wzięłam w całości w nawias. Dlatego, że popatrzmy najpierw na licznik. Jeżeli chodzi o wzór na kwadrat sumy, to tutaj musimy w tym miejscu liczbę a podnieść do potęgi drugiej. Zresztą podobna sytuacja ma się odnośnie wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. Tutaj również a musimy podnieść do potęgi drugiej. Zwróćmy uwagę, że tutaj a w jednym i w drugim przypadku jest równe dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, więc my musimy całą wartość liczbową podnieść do potęgi drugiej.
I bardzo ważna informacja, otóż dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej zapisane w taki sposób to nie jest to samo, co dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej. Otóż w tym przypadku my do potęgi drugiej podnosimy zarówno dwa, jak i pierwiastek kwadratowy z trzech. Natomiast w tym zapisie my do potęgi drugiej podnosimy tylko i wyłącznie pierwiastek kwadratowy z trzech. A ponieważ zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu nasze a jest równe dwa pierwiastki kwadratowe z trzech, to my musimy całą liczbę podnieść do potęgi drugiej. Tutaj tak naprawdę w domyśle jest dwa razy pierwiastek kwadratowy z trzech, czyli tutaj w domyśle jest iloczyn. I teraz musimy pamiętać o tym, że jeżeli potęgujemy iloczyn, to my w rezultacie do tej potęgi musimy podnieść zarówno pierwszą liczbę, jak i liczbę drugą. To znaczy, że jeżeli mamy dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej, to to oznacza, że my do potęgi drugiej musimy podnieść pierwiastek kwadratowy z dwóch oraz pierwiastek kwadratowy z trzech. Przy czym pierwiastek kwadratowy z trzech do potęgi drugiej jest równy trzy, natomiast dwa do potęgi drugiej jest równe cztery. cztery razy trzy jest równe dwanaście. No i teraz, jeżeli masz wątpliwości, dlaczego w tym miejscu uzyskaliśmy trzy, to musisz pamiętać o jednym bardzo ważnym wzorze. Otóż, jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z pewnej liczby, jeżeli ten pierwiastek jest podstawą potęgi, której wykładnik jest taki sam jak stopień pierwiastka, to my uzyskujemy tutaj liczbę, która stoi pod tym pierwiastkiem. A tutaj mamy pierwiastek stopnia drugiego i podnosimy go do potęgi drugiej, stąd uzyskaliśmy liczbę, która stoi pod tym pierwiastkiem. Natomiast pamiętać również musimy o tym, co możemy tę sytuację właśnie jeszcze inaczej wytłumaczyć, wyjaśnić, to jest to, że jeżeli jakąś liczbę podnosimy do potęgi drugiej, to my w rezultacie uzyskujemy liczbę razy liczbę, czyli tę samą liczbę mnożymy przez siebie dwukrotnie. Czyli jeżeli mamy pierwiastek stopnia drugiego z liczby trzy do potęgi drugiej, to tę liczbę możemy zapisać jako pierwiastek stopnia drugiego z trzech razy pierwiastek stopnia drugiego z trzech. No i w tym miejscu my uzyskaliśmy iloczyn dwóch pierwiastków tego samego stopnia. Jeżeli mamy iloczyn dwóch pierwiastków tego samego stopnia, już nieważne, czy pod tymi pierwiastkami stoi ta sama liczba, czy dwie inne, to w rezultacie uzyskujemy pierwiastek tego samego stopnia z iloczynu tych dwóch liczb. To znaczy, że tutaj po znaku równości mogę zapisać, że uzyskujemy pierwiastek stopnia drugiego z liczby trzy razy trzy, a trzy razy trzy jest równe dziewięć, ale to dziewięć znajduje się nadal pod pierwiastkiem kwadratowym. Wiemy również, że pierwiastek stopnia drugiego z liczby dziewięć jest równy trzy.
I właśnie na takiej zasadzie wytłumaczyliśmy sobie, dlaczego pierwiastek stopnia drugiego z liczby trzy do potęgi drugiej jest równy liczbie trzy. Przy czym tutaj musimy pamiętać, że na tym etapie my rozważaliśmy w ogóle dwa pierwiastki kwadratowe z trzech do potęgi drugiej i ustaliliśmy, że ta liczba jest równa liczbie dwanaście. Więc tutaj już możemy przejść dalej do przekształcenia naszego wyrażenia. No i może tutaj napiszę tę kreskę ułamkową w prostszy sposób. I mamy dwanaście, czyli pierwiastek kwadratowy z trzech do potęgi drugiej to jest dwanaście. No i teraz musimy wykonać to mnożenie. dwa razy dwa to jest cztery, cztery razy dwa to jest dwanaście i razy pierwiastek kwadratowy z trzech to jest plus dwanaście pierwiastków kwadratowych z trzech plus dziewięć, no plus dziewięć, dlatego że tutaj mamy trzy do potęgi drugiej. No i w mianowniku mamy również pierwiastek kwadratowy z trzech do potęgi drugiej, więc tutaj również zapisujemy dwanaście minus dziewięć minus dziewięć, dlatego że tutaj mamy minus, a tutaj, tutaj mamy trzy do potęgi drugiej. I teraz zarówno licznik, jak i mianownik musimy uprościć. W liczniku zapisujemy dwanaście pierwiastków kwadratowych z trzech, natomiast dwanaście dodać, dwanaście dodać dziewięć jest równe dwadzieścia jeden, stąd zapisujemy tutaj plus dwadzieścia, no właśnie nie dwanaście, czeski błąd zrobiłam, plus dwadzieścia jeden i teraz odejmujemy te dwie wartości liczbowe w mianowniku, dwanaście odjąć dziewięć jest równe liczbie trzy. Z takiej postaci ułamka ten ułamek możemy skrócić, natomiast żeby nie popełnić błędu, to w liczniku możemy wyłączyć wspólny czynnik przed nawias, którym jest liczba trzy i w nawiasie uzyskujemy cztery pierwiastki kwadratowe z trzech, dodać siedem dzielone na trzy i tam te trójki możemy skrócić, dzięki czemu uzyskujemy tutaj cztery pierwiastki kwadratowe z trzech, dodać siedem. No i patrzymy, że w odpowiedziach jedyną odpowiedzią, która nie jest przedstawiona w postaci ułamka zwykłego, jest odpowiedź C, przy czym tu widzimy, że są te liczby w innej kolejności. To jest suma, więc spokojnie możemy zamienić te elementy kolejnością i zapisać to jako siedem, dodać cztery pierwiastki kwadratowe z trzech, więc już uzyskaliśmy identyczną formę jak w przypadku odpowiedzi C.